Serum z witaminą C. Od ponad dekady jestem związana z branżą kosmetyczną. Mam możliwość obserwowania potrzeb i problemów ze skórą dużej liczby ludzi. To, co widzę, to to, że wzrasta ilość osób z cerą wrażliwą, z cerą naczyniową. Jest coraz więcej problemów z trądzikiem młodzieńczym, ale też z trądzikiem skóry dojrzałej. Bardzo dobrze znam problemy skóry dojrzałej, dlatego że codziennie ją obserwuję. Według mojego przekonania jesteśmy w stanie w sposób naturalny, bezinwazyjny wpłynąć na jakość swojej skóry, ale też na to, żeby starzała się ona wolniej. Ogromną rolę odgrywa tu produkcja kolagenu, do której nasz organizm potrzebuje witaminy C. Zarówno tej dostarczanej jako suplementacja od wewnątrz, ale również tej dostarczanej z zewnątrz. Do naszego produktu użyliśmy bardzo wyjątkowej, stabilnej formy witaminy C. Ma ona potwierdzone badania efektywności. W Japonii jest produkt z jej trzyprocentową zawartością zarejestrowany jako Paralek. Ma udowodnione działanie w likwidacji przebarwień potrądzikowych i spektakularne efekty. Ta forma witaminy C e, posiada również taką ogromnie ważną właściwość. Jest bardzo stabilna. To znaczy, nieważna jest dla niej temperatura, nieważne jest powietrze i przede wszystkim ona się nie utlenia. Jeżeli nałożymy utlenioną formę witaminy C na skórę, nie będzie ona tej skórze pomagała, a będzie działała tak jak wolne rodniki, czyli będzie ją niszczyła. Ponadto forma witaminy C, której użyliśmy, tak jak inne, działa na melaninę w naszej skórze. W momencie, kiedy promieniowanie U V B dociera do górnej warstwy naszej skóry, jest automatycznie aktywizowany proces wydzielania melaniny. I witaminy C dbają o to, żeby ta melanina wydzielała się prawidłowo. Nasza ma dodatkową właściwość. Powoduje także, że melanina w górnych warstwach skóry równomiernie się rozkłada. Co za tym idzie, nie powstają na naszej skórze przebarwienia. Niedawne badania mówią o tym, że nie tylko zmarszczki mówią o naszym wieku, o wieku naszej skóry, ale także przebarwienia. Jeżeli posiadamy dużo przebarwień, często osoby z zewnątrz postrzegają nas jako starszych, niż w rzeczywistości jesteśmy. Jeżeli nie chcemy, żeby tak było, musimy dbać o to, żeby nasza skóra była jednolitego kolorytu i żeby była świetlista.
Ta forma witaminy C jest tak efektywna, tak dobra, tak trwała, że w zasadzie mogłaby samoistnie tworzyć produkt. Ale nam to oczywiście nie wystarcza. Postanowiliśmy dodać do niej kilka składników aktywnych, które będą z nią synergicznie współdziałały. Pierwszym z nich, naturalnym dla mnie, jest trokserutyna, która przede wszystkim jest bardzo skuteczna w uszczelnianiu naczyń w skórze. Dodatkową jej zaletą jest to, że bardzo dobrze rozprawia się z zaczerwienieniami, które na tej skórze powstają. I to już jest bardzo dużo. Ale dodatkowo tworzy czy działa w wyśmienitej symbiozie z witaminą C. Współistniejąc w produkcie, przedłużają wzajemnie swoje działanie w warstwach skóry. Drugim składnikiem jest witamina E. Jest to bardzo silny składnik antyrodnikowy. Ponadto razem z witaminą C są nazywane witaminami młodości dla skóry. Dbają o to, żeby zachodziły w niej szybciej procesy regeneracji, czego następstwem jest uelastycznienie skóry. Trzeci składnik to kwas hialuronowy, ale w zupełnie nowej odsłonie. Oprócz tego, że wyśmienicie nawilża skórę, ma także badania przeprowadzone na skórze wokół oczu, czyli tej najcieńszej, najbardziej wymagającej. Co ten kwas hialuronowy oprócz nawilżania robi? Wspomaga proliferację keranocytów, czyli wpływa na to, żeby nasza skóra była grubsza i, co za tym idzie, wypłyca zmarszczki. I jeszcze jako wisienka, a w zasadzie śliwka na torcie, dodaliśmy tutaj wyciąg ze śliwki kakadu, która zawiera dysmutazę, czyli najsilniejszy antyoksydant, który rozprawia się z tym, co przynosi nam stres oksydacyjny, czyli działa tak, żeby nasza skóra w żadnym wypadku nie starzała się w przyspieszonym tempie. Ponadto dodatkowo zawiera ona witaminę C w bardzo dużej ilości i przepięknie rozświetla naszą skórę. Jeżeli będziesz używać naszego produktu, to jeżeli posiadasz przebarwienia w skórze, one będą się stopniowo wypłycały, będą coraz mniej widoczne. Nie będą powstawały na niej nowe przebarwienia. Zaczerwienienia spowodowane unaczynieniem skóry znikną. Dodatkowo wypłycą się zmarszczki i skóra stanie się świetlista, będzie miała jednolity koloryt. Jeżeli o tym właśnie marzysz, o jednolitym kolorycie skóry, o jej świetlistości, to rozkochasz się w tym produkcie.